Cześć, siemanko, z tej strony Rufus, a to będzie kolejny odcinek, tym razem z Aren jeden na jeden. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście chyba dwadzieścia siedem łapek, a ja zgodnie z umową obiecałem, że będzie dw- dwie osoby więcej, więc jest ze mną dziś, są dzisiaj ze mną moi widzowie. Jest Smile, przywitaj się. Przywitaj się, Smile.
Cześć.
Okej.
Cześć.
Okay. Będziemy grali areny jeden na jeden. Więc zobaczymy.
Czemu ja już ich zabiłem? Może restart.
Tutaj już Karol... Nie, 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 restart, zaczynamy. Lecimy znaczy. Zobaczymy, czy nam się uda. Zobaczymy, jak, ile wbijecie pod tym odcinkiem łapek.
Gdzie on jest? On gość sam został.
Ej, no sam został, no.
Ty, dołącz do niego.
Okej.
Siema, Rufus.
Siema.
Eee, ładowałem.
Lecimy. Ojej, tutaj opcje. No gościu, co ty robisz?
Nie. Miał awkę. Nie mogę kucać.
Zobaczymy, czy uda mi się wygrać. W ostatnim odcinku przegrałem z mandaryną. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Kurde, miałeś mnie. Wszedł tam.
Myślę, że ja ci nie zauważył.
Ja raszuję ciągle. Zobaczymy, jak Smile sobie poradzi.
Miał a on ma awę.
Teraz jeden na jednego i uwaga, trzy do zera. Smile trochę się tutaj wkurza, ale nie przejmuj się. Może jeszcze ci się uda wygrać. Już bierzemy kałaszka i lecimy. Y, Tutaj jest taka mała kontrowersja. Karol chyba ma jakieś problemy.
Nie mogę kucać. Dobra, mogę.
Ogień krzyżowy to był.
<laughs> Po hicie ci daliśmy. O ty! Co ty, a po co kupiłeś? A, taki cwaniak. Czyżby będzie ten jeden? Honorowy?
Skąd?
Zobaczymy. Czy będzie? I uwaga. Karol tutaj trochę klawisze chyba mu odleciały, no ale to będzie. Zobacz, no tak to jest. O, mi się zbugowało w ogóle ten. Ale lecimy, lecimy. I tutaj smile. Ale dostałeś, co nie? Hita.
No.
No i zobaczymy. No już lecimy z następną rundą.
Jeszcze jedna. Cześć?
Tak, tak. Ajajaj. Hita teraz nie dostałeś hita? Dostałeś chyba.
Mm.
Aj, pierwsza runda honorowa. Zobaczymy. Aj, smile już tutaj, no i teraz jeden na jeden. Czyste, zobaczymy. Próbuję skoczyć, smile nie trafia. Uwaga, uwaga. Czy będzie?
Patrz, co on robi.
Tutaj y, chyba trzynaście Hunter ma problemy. <laughs> Zobaczymy. A i się pytaliście w ostatnim odcinku, czy chcielibyście jakieś y, donaty, więc jak chce, ktoś chce mi dać donate'a, to piszę w komentarzu. I a, im lepsze donaty, tym szansa ze mną, że nagra ze mną odcinek ten dodał. I teraz zamiana stron będzie.
A, teraz. Nie będzie.
Będzie.
Nie będzie.
Będzie. No i teraz lecimy do tego. I gramy do dziesięciu.
Dlaczego ty ze mną?
Dobra, już pomogłem ci. Nawet go nie trafiłem, ale dobra. Nie no, trafiłem go chyba, nie wiem.
Tak, Raszu.
Więc jak mówię, donated pisać w komentarzu, ja tam dogadamy się na tym. Jest szansa na odcinek ze mną. Prawda, Smile? Dałeś, dałeś mi donata?
Owszem. Dałem.
No właśnie. Tak samo trzynaście Hunter dał mi.
Te, śmiesznie.
Aj, Smile. Za wupy. I tutaj Smile teraz dwa do jednego. Czy uda mu się jeszcze wygrać? Do dziesięciu przypominam. Trochę laguje, ale spokojnie. I Smile mnie teraz tutaj robi za wupą. Czy uda mu się teraz? Po lewej. Mała podpowiedź z mojej strony i bardzo ładna akcja.
Rufus, grasz turnieja?
No i tutaj Smile już zdjął od razu. Zrobimy tak, może żeby nie przedłużać odcinka, gramy do pięciu. Jak coś, to gramy do pięciu. Czy Smile tutaj? Mm. siedemdziesiąt trzy H P kontra osiemdziesiąt pięć. A W P? Czy może Kałach? I uwaga, A W P. Zobaczymy.
I tutaj poro-, porobili już mnie. I uwaga, czy zdobędą piąty punkt i wygrają? No i lecimy. Jak widzicie, mam bardzo mało skinów, więc przyjmę donaty. No trzy, to ja idę do ciebie. Uwaga, czy będzie piąty?
Dawaj do siedmiu. Tak, tak. Jest. Ugraj to proszę.
Nie, nie no, spokojnie.
Po lewej, po lewej. Znaczy, albo ja nie. Albo...
No i jest, jest piąty, więc yy, to by było na tyle w tym odcinku.
Nie, dawaj do siedmiu.
Yy, subskrybuj, lajkuj, no i jakby ktoś chciał donate'a, to w komentarzu piszcie. Ja byłem Rufus, to był Smile, pożegnaj się.
A.
Cześć.